Witajcie, witajcie na wznowieniu zdrapki krzyżówka za 3 zł. Na dzisiejszy odcinek zakupiłam 3 sztuki tej zdrapki i zdrapałam już większość literek. Na każdej zdrapce zostawiłam po jednej literce. I zobaczmy sobie pierwszą krzyżówkę. Tutaj mamy słowo Tajlandia, jar, pad i więcej słów nie widzę. Odkrywamy sobie ostatnią literkę, jest to literka E. W słowie Mierzeja mamy dwa razy literkę E, w słowie magnes i więcej nie widać. <clears throat> I zdrapujemy sobie literki kontrolne S, S. I jeszcze raz liczymy słówka. Tajlandia, atol, jar, pad. Wychodzą mi 4 słowa, a za 4 słowa mamy 6 zł. Przechodzimy do drugiej zdrapki. I tutaj mamy słówko takie jak eros, ada, kra i więcej słówek nie ma. Zdrapujemy sobie ostatnią literkę, jest to literka B. I tej literki szukamy. Jest w słowie Tyber i w słowie Boeing. Dobrze, jeszcze raz policzmy sobie słówka. Eros, kra, pad. Wychodzą mi 3 słówka. I zdrapujemy literki kontrolne B. A więc wychodzi na to, że mamy tu 3 złote. I przechodzimy do ostatniej zdrapki. Czy tutaj powstało nam jakieś słówko? Tak, słówko towar.
I więcej nie ma. Zdrapujemy sobie ostatnią literkę, jest to literka I. I tu mamy literkę I w słówku gazik, w słówku gil i w słówku Fiodor, w słówku Nike. Czyli tu powstało nam drugie słówko Fiodor. Ale żeby wygrać, trzeba mieć trzy słówka. Więc szukamy trzeciego słówka i jest trzecie słówko. Figa. Trzecie słówko figa. Więc policzmy sobie jeszcze raz. Towar, Fiodor i figa. Zdrapmy sobie literki kontrolne B. Tak. A więc mamy tutaj 3 złote. I podsumujmy sobie dzisiejszy odcinek. Wszystkie zdrapki były wygrane, a więc ta premiera jest udana. I już liczymy sobie wygrane. Na pierwszej zdrapce mamy 3 złote, na drugiej zdrapce mamy 6 zł, to 9 i 3, 12 zł. Na wydane 9 zł zwróciło mi się, wygrałam 12, a więc 3 zł jestem na plusie. Jeśli filmik mój Wam się spodobał, to go polubcie i subskrybujcie. A tymczasem żegnam się z Wami i życzę Wam dużych wygranych w lotto.